Why do you come?
Wsiadaj. Będzie nam się lepiej rozmawiało. Witaj, Vi.
Czas wracać do Delamaina.
Ojciec wysłał posłańca, by ten zebrał zbuntowane dzieci.
Masz coś przeciw temu?
Jestem wolnym duchem, myślącą, niezależną istotą. Dlaczego miałbym się podporządkować innej sile?
Masz skomplikowane relacje rodzinne. Nic dziwnego, że zwiałeś z domu. Czego szukasz w mieście obietnic?
Tego co ty, Vi. Po prostu chcę żyć.
Może po prostu dogadaj się z Delamainem.
O tak, dogadam się. Ale nie z Delamainem. Do zobaczenia, Vi. I nie wchodź mi więcej w drogę.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.